Trudne powroty do szkoły, chociaż z drugiej strony nie wiem, czy trudne, bo może jutro nie musicie wcześniej wstawać do szkoły, więc dajcie znać w komentarzach na dole, a my dzisiaj będziemy robić trudne pytania. Czy seria testowania lifehacków z TikToka kiedyś się skończy? Czy Karol dużo płaci?
Czy Jurek jest rosyjskim szpiegiem? Czy rozbiłeś kiedyś auto Karola?
Czy Jurek ma 27 lat? No, jak widzicie, będzie trudno.
Naprawdę trudne.
Także już nie gadajmy i po prostu zaczynajmy. To tak, jeszcze na początku, Jurku, wyjaśnię ci, o co chodzi w trudnych pytaniach. Wy pewnie już wiecie, ale na szybko.
No chyba to będą trudne pytania.
Dokładnie, tutaj mamy dużo trudnych pytań. Naprawdę trudnych. Ja się boję, jaka będzie prawda i co się dowiem o tobie i o naszej relacji. Ale odpowiadamy po prostu na to tak lub nie i tyle. Prosto, prosto. To co robimy? Dawaj.
Okej, dawaj.
Ja pierwszy pytanko wylosuję.
Oczywiście ty pierwszy, bo...
A i od razu powiem, że nie my przygotowaliśmy pytania, więc wiemy.
A, w ogóle ty nawet też nie wiesz, co tam będzie?
No tak. No jakbym wiedział, to trochę byłoby tak. Czy wiem, że będzie ciężko? Zaufałem osobie, która to przygotowała.
Naprawdę będzie ciężko?
Tak. Tibioto Akhenaten.
Co?
Poczekaj, nie wiem, czy to widać. O co chodzi? TB, kto? Może zróbmy tak, ja odpowiem.
Okej. To jest bardzo łatwe pytanie.
A, dobrze, tak czy nie odpowiedzieć?
To jest bardzo łatwe pytanie.
Nie wiem, o co chodzi, więc odpowiem.
3, 2, 1.
Tak.
Stary, to oznacza, że...
A ty nie?
No ja nie, no bo...
A co to zaczęło?
To jest pytanie, czy jesteś debilem. To znaczy, że jesteś debilem. Tylko to jest po rusku.
Zajebiście.
Tyż to debil? Mam zarąbisty pomysł.
Dawaj.
Słuchajcie, jeżeli pod tym filmikiem będzie 50 tysięcy łapek w górę, to ja będę przez 24 godziny gadał z tobą po rusku.
No. Jak będziesz ze mną gadał, jak ja nie potrafię gadać po rusku?
W tym jest sens, że
Dobrze, jak chcecie taki odcinek, to proszę bardzo, ja się zgadzam, chociaż...
ty przecież nic nie będziesz rozumiał.
No właśnie. To może jednak się nie zgadzam.
Jak ja będę z tobą się komunikował?
Ale jak już Jurek żebra łapki w górę, to też pamiętajcie, subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, ponieważ na 4,8 miliona subów tatuujemy sobie logo TikToka. Więc nie wiem, czy chcecie, no nie wiem jeszcze gdzie, ale nie wiem, czy chcecie mi to zrobić do końca życia z logiem TikToka.
Chcesz tutaj? Zrobimy mu na czole. Zrobimy mu tutaj.
Dobra, więc subskrybujcie, a my idziemy z następnym pytaniem. Proszę cię bardzo.
Czy zawalczysz kiedyś na Fame MMA?
Dobra, ja jestem ciekaw twojej odpowiedzi. Dostajesz propozycję, Wojtek Gola dzwoni.
Słuchaj, Jurek, ty tutaj u Blowka, ale może byś zawalczył.
No, także zastanów się, ja wiem, co odpowiem.
Dobra, gotowy? Dobra. 3, 2, 1.
Tak?
Tak.
Naprawdę?
Dlaczego nie?
Czy to jest fajne? No, na pewno można się sportowo podciągnąć, trochę zmienić.
Nie lubię, jak ktoś mnie bije, ale sportowo właśnie...
Ale ja też właśnie nie lubię. No i też finansowo, Jurek. Tam nie płacą tak mało jak u mnie.
To Wojtku, czekam od ciebie na telefon.
Jurek, ale ja nie mam twojego numeru telefonu.
Jezus, ja bym się nie, ja się stary nie zgadzam. Czy ja nie mam nic do mówienia, <laughs> ale ja bym stary, to było dla mnie, że może nie porażka, ale jakbyś ty, nie wiem, nie potrafię sobie go wyobrazić.
No co, ja stoję, wiesz, tam...
Jurek walczy ten, a ja na trybunach. Wow.
Możemy...
Możemy spróbować.
Może kiedyś tego dojdzie, nie wiem, zobaczymy.
<laughs> Dokładnie. Napiszcie, z kim widzicie Jurka w Fame MMA.
Na pewno nie samym golą.
Z Boxdelem. O, z Boxdelem byś mógł zawalczyć.
W sumie?
Dobra, teraz może ja. Okej, jakieś chyba krótkie pytanie.
Dawaj.
O, czy dobrze się wam pracuje razem?
Okej.
Zastanów się, Jurek.
Czy dobrze, czy... Okej. Ale trzeba mówić prawdę i całą prawdę, tak?
Zastanów się. Tak.
Dobra, dawaj. Raz, dwa, trzy.
O kurczę, przez przypadek.
Co? <laughs> Co, Karol?
<laughs> Przepraszam, musiałem zobaczyć twoją reakcję. Tak, no nie wiem, mi się wydaje, że ja traktuję to nawet nie jako relację taką pracowniczą, a po prostu się kumplujemy, ziomkujemy i to jest fajne, że się przyjaźnimy, także polecam.
To prawda, to prawda.
Karol Gązwa. Chcesz ty czy ja dalej?
Dawaj ja.
Ty ciekawe pytania znajdujesz. Proszę.
Czy ktoś was zmusza do testowania lifehacków z TikToka?
3, 4. Okej, kolejne. Czy potrafisz zrobić pranie? Dobra, to jest pytanie przeciwko mojej osobie.
To czekaj, to znaczy włączyć pralkę, czy ubrać rzeczy?
No zrobić sobie, wyprać sobie ubranie, tak. Masz brudne majtki i musisz sobie uprać. Czy szczerze mówiąc...
Okej.
Dobra, okej.
Gotowy?
Dawaj. Okej, 3, 4. Piątka, Jurek, piątka.
Tak.
Jesteśmy wielcy, jest.
To jest bardzo proste.
Powiem...
Kochani, my już tyle lifehacków przetestowaliśmy, że dla nas zrobienie prania to jest po prostu nic tak naprawdę.
Dokładnie, my już tyle przeszliśmy podczas 48 odcinków. Ale co do tego pytania, no wiem, że niektóre osoby, które mnie znają, mogłyby się sprzeciwiać tej mojej odpowiedzi, że ja tak naprawdę nie tak, no Karol, czytać manuale. Ale uważam, że nie wiem, no mi się wydaje, że jakbym chciał, to bym to zrobił, ale nie robię, więc chodzę cały czas w brudnych ubraniach.
Nie, po prostu nowy kupujesz.
Dokładnie.
Czy w ciągu ostatniego tygodnia ugotowałeś coś do jedzenia?
Co te pytania jakieś takie zgotowałeś, prałeś, dobra.
Kto wymyślał te pytania?
Poczekaj, w ciągu ostatniego tygodnia. Czy my robiliśmy jakiś lifehack z TikToka z gotowania?
A, okej, nie, to się nie liczy, stary, to się nie liczy. Gotowy?
Tak.
Dobra.
3, 4. No co ty z tym spadaniem tych kartek?
A co? O, czekaj.
<laughs> Co niby?
To, nie, ja nie gotuję.
A, przepraszam, dobra. No ja też. No ja nie...
W sensie,
Ty potrafisz, ja nie potrafię, więc...
jakby strasznie nie lubię gotować dla siebie.
Jeżeli gotujecie, to zazdroszczę wam skillsów, ja nie potrafię. Następne pytanie. Czy seria testowania lifehacków z TikToka kiedyś się skończy?
Dobre pytanie. W sensie, czy skończą się TikToki, czy nam się odechcie to robić?
Ciężkie pytanie. Dobra, odpowiedzmy sobie na razie.
Na co to pytanie?
3, 4. O, myślimy tak samo.
Tak?
Tak, więc co do tego, że lifehacki z TikToka się skończą.
Kończą się kiedyś.
Jak się skończą?
Może, no stary, nie wiem, za 10 lat na przykład.
Nie skończą się. Stary, oni cały czas wrzucają coraz głupsze rzeczy. Ja, stary, mam taki stres, strach, że kurczę, no już nie będzie lifehacków z TikToka.
No to prawda.
Włączam TikToka, patrzę, pod czym mnie oznaczacie i jebut, jest tyle TikToków, że mówię, dobra, ta seria się nigdy nie skończy.
No to jest prawda.
Jedyne, co może się skończyć, to...
<laughs> Chęć nagrywania takich rzeczy. Chociaż nie, to jest bardzo dobra seria.
Dokładnie. Nie, to jest fajne, to jest fajne.
To jest bardzo dobra seria.
Niektórzy piszą, że o Jezu, ale ile tych TikToków z lifehacków, przecież to wymiotować można. I ja się zgadzam, jest tego masa, ale nam się to już nagrywa no trochę z automatu, tak. To jest przyjemne, bo są takie rzeczy, że kurczę, to nie ma sensu działać, ale sprawdzę i tak, żeby zobaczyć.
Powiem ci tak, Karol, ja bardzo dużo nauczyłem się przy robieniu tych TikToków. W sensie w normalnym życiu Jak coś robię, to cały czas wspominam jakiś, wiesz, jakiś lifehack i próbuję to jakoś, żeby to mi pomogło w życiu.
Dobra, ja tak nie mam, ja po prostu to zapominam i chcę to zapomnieć. Ale powiem wam tak.
Jak straszny sen,
Tak, nagrywając pierwszy odcinek, nigdy bym nie pomyślał i chyba ty też, no, że to już będzie 50.
że ich będzie w prawie 50.
odcinek. To jest troszeczkę też wasza wina, bo wy też chcieliście tą serię, ale dzięki, bo gdyby nie wasze wsparcie, to tego by nie było i pewnie by się skończyło na pierwszym odcinku, więc dziękuję.
To prawda.
Dawaj.
Czy podkochiwałeś się kiedyś w nauczycielce?
Czy może nie, że znaczy podobała ci się, byłeś, wiesz, zauroczony, bo kochać, wiesz, o co chodzi.
W sensie, wiem, o co chodzi.
Miałeś fajną nauczycielkę. 3, 4. Pani z geografii w gimnazjum, ale taka młoda studentka jakaś.
A nie matematyczka? Czy matematyczka...
Poczekaj, przypomnę sobie matematyczki moje.
Matematyczki to są zawsze stare pani, którzy takie, wiesz, takie...
Ja o tym pomyślałem, <laughs> więc nie. A pani od geografii była, no, studentką jakoś, więc...
Zabić ci się chciało zawsze. Okej. U mnie było kilka takich nauczycielek. Była nauczycielka od języka angielskiego, od niemieckiego. W sensie to też byli studentki, wiesz, tam z trzeciego roku studiów.
No.
I to było zawsze, jak ktoś wchodził do klasy taki, to było takie...
Taki powiew świeżości czułeś, taki ło.
Była chęć do nauczenia. Gdzie są młodzi nauczycieli?
<laughs>
Dlaczego nikt nie chce być nauczycielem teraz?
Bo zarobki są słabe i praca jest ciężka.
Wszyscy chcą być youtuberami.
Dobra, teraz... O, to jest ciekawe pytanie. Czy Karol dużo płaci? Ja odpowiadam moim zdaniem, a ty odpowiadasz swoim.
Okej, <laughs> dobra. Zaraz się pokłócimy, czekajcie, zaraz się pokłócimy.
Ale szczerze, szczerze, nie, no szczerze. Szczerze odpowiedz, ja się nie obrażę, pogadamy później. Już raz mieliśmy spinę na pranku, więc pomyśl o tym. No.
3, 4.
3, 4. O.
Ja odpowiadam na pytanie nie dużo, a dobrze, bo Karol to jest...
Jak niedużo? Karol to jest taki skąpiec, on nic nie daje, on po prostu...
Stary, ja mówię, że ja odpowiadam na pytanie nie dużo, tylko na pytanie, czy dobrze płaci.
A, czy dobrze, okej. Ale to się łączy, stary.
To się w ogóle nie łączy, bo ty jesteś pierwszą osobą, która naprawdę zauważyła moją chęć, moje pomysły, moją w ogóle...
Twoją, no kumam, że to nie jest
Moje umiejętności, moją, wiesz, moją chęć do robienia czegoś takiego, do rozwijania się, do...
rozwijania się. No tak. Ale to nie jest tak, że nie wiem, robimy jakiś film i ja narzucam pomysł i tak ma być, bo to jest moja wizja, tylko po prostu rozmawiamy i się jakoś tak dogadujemy, więc...
No to prawda, to prawda. Robimy dużą burzę mózgów, żeby to wyszło jak najlepiej.
No, więc nie zabijamy swoich pomysłów, więc Jurek też tutaj jest dość decyzyjny.
To prawda. W ogóle powiem wam tak, nigdy nie zabijajcie swoich pomysłów, bo to są wasze pomysły, z którymi wam wszystko się da. Nie płacz, nie płacz, nie płacz, nie płacz, nie płacz, tylko nie płacz.
Przepraszam, Jurek, <laughs> no powiem, ale to nie, to jest moment, kiedy chcesz powiedzieć coś takiego mądrego, ale w sumie na początku już później masz takie, no nie wiem, co tu <laughs> powiedzieć, więc to już tak, no ale to coś w tym jest.
I zapomina.
Dobra, come on, trudne pytania jeszcze przed nami.
Czy jesteś uzależniony od telefonu?
Proste dla mnie? Czy jestem ciekaw twojej odpowiedzi?
To jest bardzo proste pytanie.
Dobra, to daj 3, 4.
Gotowy?
Tak.
Tak, ja też cały czas i ludzie pokazują średni czas siedzenia w telefonie. Ja mam stary telefon, u którego jest bardzo słaba kondycja baterii. Ja go jeszcze nie zmieniam przez to, że on mi ogranicza ten czas siedzenia w telefonie, ale u mnie jest 6 godzin.
10 godzin i 22 minuty. A co my tu mamy?
Czekaj, teraz ja. Czy Jurek jest rosyjskim szpiegiem?
<laughs> Ja nie wiem, ale się dowiem.
3, 4.
3, 4. Okej.
Następne pytanie.
Dobra. O. Czy miałeś kiedyś wypadek samochodowy? Ale co rozumiemy przez wypadek samochodowy? Takie po prostu, nie wiem, jakbym przyrysował samochód, to też już jest wypadek samochodowy?
Powiem tak.
Każda kolizja. Dobra.
Czy kiedykolwiek jakoś psuło się twoje auto?
Dobra.
3, 4.
4. Dobra, więc u mnie chyba jedna była taka kolizja, mianowicie szybko jechałem na trening i byłem w podziemnym parkingu i przyrysowałem w kolumnę po prostu tak kręcając, bo tam było strasznie wąsko.
A, tak? A.
Tylko koniec końców nic się nie stało, tam było niby takie przyrysowane, ale wziąłem i <laughs> było ten, wiesz, bo patrzę, o fuck, wiesz, lakier nie ma.
Okej. Okej.
Ale koniec końców nic nie jest. A ty miałeś wypadek?
U mnie było dwa razy. Pierwszy raz to ja po prostu zagapiłem się w parkingu podziemnym i przerysowałem sobie drzwi, a drugie to było coś takiego, że wyjeżdżałem na skrzyżowaniu i we mnie po prostu wleciał chłop na takim dużym dostarczaku, bo on po prostu nie zauważył, że ja...
Okej. No to była twoja wina, czy nie?
To była jego wina. Ale to była szybka, krótka sprawa, 300 zł.
A, to pamiętam.
Tak. Czy rozbiłeś kiedyś auto Karola? Okej, to jest dla mnie pytanie, tak?
Tak, dla ciebie?
No.
No to dowiemy się, dawaj. Czy rozbiłeś kiedyś moje auto?
3, 2, 1.
No ja tam przyrysowałem. A Jurek, opowiadaj historię, bo to jest historia po prostu taka, że nie wiem.
Moje auto było w serwisie i Karol gdzieś sobie wyjeżdżał.
Tak, żeby sobie odpocząć tak na 2 tygodnie.
Tak.
I jechałem akurat z Kacprem Błońskim, więc jechaliśmy jego samochodem.
No ja wziąłem samochód Karola, żeby miałem możliwość w ogóle jeździć i tak.
Powiedział, że czy mogę, no mówię, dobra, no przecież nie potrzeba mi auta, no to bierz, nie ma problemu.
I postawiłem auto po prostu w podziemnym parkingu. Rano wychodzę, a jest rozbita szyba. Jest po prostu w całości rozbita szyba, zdjęcie będzie tutaj.
Tak.
Do tej pory nie widzimy, kto to jest.
Ogarnięta jest ta sprawa, ale no to okno nie zostało wybite dlatego, bo to było moje auto, tylko po prostu dlatego, że Jurek jest z innego kraju, więc to jest w ogóle dla mnie, to jest...
Możliwe. A ty myślisz, że tak? Że...
No tak, dla mnie to jest niepojęte, bo nieważne, czy by było moje auto, czy nie, no to i tak czegoś takiego się nie robi nikomu. Koniec końców, no sprawa została ogarnięta. No ja miałem dość duże zdziwienie, będąc na wyjeździe, Jurek dzwoni do mnie z 30 razy, mówię, no kurczę, nie chce mi się gadać, bo se odpoczywam, nie odbieram. A on mi nagle pisze, że no taka sytuacja i wysyła mi okno rozbite. Mówię, what the fuck, stary. Ale strasznie mi było go szkoda, bo nie ukrywam, że no każdemu mogło się tak przydarzyć i tak naprawdę kto by pomyślał, że bierzesz na tydzień auto i ktoś ci rozwala okno w garażu.
To było... A najciekawsze było to, że moje auto stało obok.
No.
Moje auto stało obok po prostu.
Nie wiem, to jest stary... To jest taka historia. Jedyny problem był taki, że strasznie długo wymieniali tą szybę w serwisie i to był jakiś dramat. No, ale wszystko się zakończyło pozytywnie.
No ale nieprzyjemna sytuacja była, nieprzyjemna.
No. I już pytanko, bardzo ciekawe. Czy Jurek ma 27 lat?
3, 4.
Powiem wam tak, ja byłem w szoku, że Jurek jest w takim wieku, jakim jest, bo nigdy bym nie podejrzewał, naprawdę, to jest szok.
No ja wam zdradzę, ja mam 2 lat.
No, także jestem ciekaw, czy ktoś zgadł. Ja wam bardzo dziękuję za odcinek. Jurku, tobie również dziękuję, było naprawdę fajnie.
Dzięki bardzo.
Przepraszam, jeżeli się wtrącałem w słowa, ale już taki jestem. Trzymajcie się, widzimy się w kolejnych odcinkach. Jona! Puu!